Jak mieć dobre relacje? Metoda jest prosta. Mów ludziom miłe rzeczy. Bycie miłym to podstawa kontaktów z ludźmi. Dlatego ważnym elementem każdego języka są życzliwe, serdeczne komunikaty, na przykład komplementy. Warto nauczyć się przydatnych fraz i potem używać ich jak najczęściej, bo to niedużo pracy, a efekty mogą być fantastyczne. Generalny mechanizm jest taki, że osoba, która słyszy komplement, ma dobry humor i automatycznie pozytywne skojarzenie z autorem, jeśli komplement był szczery, naturalny i odpowiedni do sytuacji. Komplementy mają różne funkcje. Dzięki nim możemy pokazać, że jesteśmy komuś wdzięczni. Wyobraź sobie taką sytuację. Magda pomogła Krzysztofowi w zrobieniu trudnego zadania. Krzysztof może powiedzieć tylko dziękuję, ale jeśli powie dziękuję, jesteś wspaniała, zawsze można na ciebie liczyć, albo nikt nie zrobiłby tego lepiej. Magda będzie miała symboliczną nagrodę za pomoc w formie pozytywnej informacji o sobie. Można dodać komplement do podziękowania. Można też dołączyć go do życzeń z jakiejś okazji, na przykład z okazji Dnia Kobiet. Życzę pięknej sąsiadce miłego dnia. To nie tylko życzenia, ale też subtelna informacja, że sąsiadka ładnie wygląda. Albo z okazji urodzin kolegi, na przykład życzę Ci, żebyś przez następne trzydzieści lat też wyglądał tak młodo. Oczywiście takie komplementy mogą też dotyczyć cech mentalnych i sukcesów intelektualnych, nie tylko fizycznej atrakcyjności. Na przykład szef podczas podpisywania nowej umowy z pracownikiem może powiedzieć: cieszę się, że kontynuujemy współpracę. Pana zaangażowanie jest dla nas bardzo cenne.
Ale chyba najlepsze i najmilsze są komplementy bez specjalnej okazji. Każdy z nas codziennie widzi coś dobrego. Warto to doceniać i o tym mówić. Twój kolega zrobił pyszną kolację? Powiedz mu, że świetnie gotuje. Twoja teściowa ma nową, ładną fryzurę? Powiedz, że bardzo elegancko wygląda. Obejrzałeś albo obejrzałaś film, który poleciła ci koleżanka i spodobał ci się? Nie zapomnij powiedzieć jej, że to była świetna rekomendacja i dzięki niej dobrze spędziłeś albo spędziłaś czas. Pochwały powinny być bezinteresowne. Nie powinniśmy mówić ich tylko dlatego, że chcemy coś dostać. Takie wypowiedzi, czyli pochlebstwa, są interpretowane jako nieszczere i mogą być irytujące. Ludzie nie ufają komplementom, po których autor o coś prosi. Lepiej koncentrujmy się na osobie, do której mówimy i na celu, którym jest sprawienie tej osobie przyjemności lub dodanie jej pewności siebie. Kiedy szczerze powiemy coś miłego, skutkiem ubocznym może być to, że ktoś odpowie coś równie miłego albo generalnie będzie nas dobrze traktował. Ale nie o tym powinniśmy myśleć, kiedy mówimy komplementy. Trzeba też pamiętać, że forma komplementu zależy od sytuacji, w której jesteśmy i od relacji z osobą, którą komplementujemy. W rozmowie z dyrektorem firmy albo z sąsiadem, emerytem lub na eleganckim przyjęciu użyjemy bardziej oficjalnego stylu niż kiedy będziemy rozmawiać z kolegą lub koleżanką. W luźnych rozmowach ze znajomymi możesz usłyszeć takie komentarze jak na przykład fajna sukienka, niezły wynik, niebo w gębie albo jesteście super. Ale w kontaktach formalnych lepiej używać bardziej eleganckich słów. Pięknie pani wygląda. Świetnie pan to zrobił. Ta potrawa jest doskonała. Albo są państwo wspaniali.
Kiedy powiesz komuś komplement, możliwe, że ta osoba zareaguje negacją. Na przykład powie, że sukienka jest stara, albo że ten sukces to nic wielkiego. Nie martw się tym. To nie znaczy, że ktoś nie docenia komplementu. Na pewno czuje się bardzo miło, ale nie każdy umie swobodnie i entuzjastycznie odpowiadać na komplementy. Chociaż najlepszą odpowiedzią zawsze będzie po prostu dziękuję. Mówmy więc ludziom jak najwięcej komplementów, a za te, które ktoś nam mówi, dziękujmy z uśmiechem. Jak miło, że spędziliście tutaj czas. Jesteście wspaniali.